No proszę, chłopaków zostawić samych. I już ryba ładna siedzi. O proszę. Piękny, piękny klenior. Zajebioza. Zajebiście. Przepraszam za ten. Brawo. Brawo Tosiek. Brawo Tosiek. Podziękuj Kubie, że dał ci namiar <laughs> na rybę. <laughs> Że w ogóle tu jest. Delikatnie z nią. Ale przepiękna ryba. Przepiękna.
Ładny klub. Macie miarkę? Czekaj, bo ja sobie kupiłem.
Mamy. No, no.
A myślę, że tak czterdzieści pięć.
Będzie miał. E, myślę, że może być.
On mi raz walnął, ja powiedziałem przed chwilą Kubie, że, yy, że walnęło mi coś, że coś było mocniejszego.
No, miał branie.
Uderzyło, znaczy się?
Tak, tak.
<laughs> Do filmu.
Yy, że walnęło coś mocniej.
Nie, no ale to nad, nad brzegiem, bo zaraz ten.
Ty nad brzegiem, nad brzegiem.
Wyjmijcie go gdzieś na trawkę.
Wypnij w podbieraku, wypiłeś?
No, no.
I na trawkę podnieście go. O, tutaj jest taki kawałek trawy. Chodźcie tu. Ja tu podejdę. Zostawię moją wędkę. Spokojnie, spokojnie panowie. Tutaj jest taki kawałek trawy, blatu.
Fajnie, ja mam napięte i trzymam.
Wędkę przesuń. O.
Nie podbierak się jeszcze.
Dawaj jej miarkę.
No.
Już nie.
I to teraz...
Ale kluch, ja pierdzielę. Jaki kluch.
Czekaj, patrz, ja mam tu miarkę z tym.
Tak, jeszcze z pstrąga roztocza miarka.
Przyłożę. Tak. Przyłóż tu głowę.
A, dobra. No.
Czekaj.
Nie na kamieniach, tutaj bliżej. Tylko nie, nie nad wodą, bo zaraz wyskoczy.
No to... No. Do końca go dosyć.
Eee.
No mały jest.
No, czterdzieści centymetrów.
czterdzieści.
No, czterdzieści ma.
Czekaj.
czterdzieści.
No, no.
No.
czterdzieści. Antek do zdjęcia.
Trafiony.
Ja kończę film.
Ale trafiony, ja pierdzielę.
Ale obżarty, no faktycznie.
Pokaż.
Jest mega trafiony.
O kurczę.
Coś go ładnie potraktował.